I ostatnie wystąpienie księdza profesora Andrzeja Pryby, profesora Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, dyrektora Centrum Aksjologii Nowych Technologii Przemian Społecznych, wieloletniego rektora Seminarium Misjonarzy Świętej Rodziny, specjalisty teologii małżeństwa i rodziny, teologii moralnej, bioetyki, etyki społecznej, redaktora naczelnego czasopisma naukowego Teologia i Moralność. Ksiądz profesor przedstawi referat Towarzyszenie małżonkom w drodze do świętości w ruchu Equipes Notre-Dame. Notabene ksiądz profesor jest odpowiedzialny za ten ruch duszpastersko-rodzinny.
Bardzo dziękuję za to przedstawienie mnie. Człowiek tak słucha, aż nie dowierza. Aż nie dowierza. Chcę mówić na temat Equipes Notre-Dame, Towarzyszenie Małżonkom w drodze do świętości w ruchu Equipes Notre-Dame. Ten ruch mi jest bardzo osobiście bardzo bliski, ze względu na to, że miałem okazję właściwie od, praktycznie od początku jego funkcjonowania w Polsce po prostu mu towarzyszyć. I, towa- i, i tak jest, że towarzyszę mu do, do dziś. Wcześniej to było też na, na poziomie krajowym, a obecnie po prostu towarzyszę jednej z ekip, która spotyka się formacyjnie raz w miesiącu. Czym ten ruch jest? Equipes Notre-Dame ma za podstawowy cel pomagać małżeństwom w dążeniu do świętości. Ten, który też można powiedzieć współtworzył razem z tymi pięcioma parami młodych małżonków, którzy przybyli właśnie do niego. Wcześniej był ich duszpasterzem akademickim i mówią, no teraz się to zmienia, już żeśmy założyli, weszliśmy na drogę życia małżeńskiego, my potrzebujemy też formacji, potrzebujemy formacji. Tą osobą był ksiądz Henryk Caffarel, sługa Boży. I on właśnie powiadał, że podstawowym cel pomagać małżeństwom w dążeniu do świętości, ani więcej, ani mniej. To jest, to jest jakby ta istota, pomagać, czyli chodzi o sakrament małżeństwa, w którym żyją i ten sakrament małżeństwa ma być dla nich bardzo konkretną pomocą do tego, żeby osiągnąć świętość, osiągnąć zbawienie. Myślę sobie tak, to nie jest oferta tylko dla, powiedzmy, tych y, małżeństw, które y, należą do ruchu Equipes Notre-Dame. Tak naprawdę to, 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 to jest y, propozycja dla każdego małżeństwa sakramentalnego.
Ale może, myślę, że możemy tu powiedzieć o tym też w tych kategoriach, że taka była myśl też księdza Henryka Farela, że żeby właśnie oni wspierali się na tej drodze, żeby można powiedzieć tak, sami towarzyszyli sobie i byli, podejmowali też taką inicjatywę, a z drugiej strony było to pewnym impulsem te konkretne ich spotkania, które odbywają się, prawda, w tej małej grupie nazywanej ekipą. One, one właśnie mają temu służyć. To są pewne takie impulsy. Pracują sami w małżeństwie, ale spotykają się na, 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 raz w miesiącu, by dzielić się swoim życiem. Dalej, by mówić o tym, mają konkretne zadania postawione, mówią, określane są mianem takich punktów wysiłku, modlitwa indywidualna, modlitwa małżeńska. Jeśli te dzieci są, są w wieku takim, gdzie, gdzie są razem z rodzicami, modlitwa rodzinna, dialog małżeński, który, do którego są zobowiązani, by, by raz w miesiącu taki odbyć. Ale to, ten dialog z tą świadomością, że, że nie tylko oni rozmawiają ze sobą, ale jest z nimi osoba Jezusa Chrystusa. No tak jak to, to, to rzeczywiście w sakramencie małżeństwa jest, on, on zaprosili tam wówczas Jezusa Chrystusa do, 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 do tego szczególnego, do tej szczególnej relacji i tego przymierza, jakie zawarli. I dalej kwestia też odczytywania tego, nad czym pracować, reguły życia, kwestia jeszcze oczywiście też i lektury Pisma Świętego i, i co jeszcze, i rekolekcji, które przeżywają raz w roku. Prawda? To są, to są te punkty wysiłku, oni dzielą się te, też tym, jak, jak to przeżywają. I to, to, to jest takie, i można powiedzieć, takie nawet ich wspólne bycie i towarzyszenie sobie nawzajem. Jest jeszcze też osoba prezbitera, kapłana, który razem z nimi jest jako doradcy duchowego. To jest ruch katolików świeckich. Kapłan ma właśnie, pełni taką rolę doradcy, doradcy duchowego. Kwestia różnych tematów, jakie podejmowane są, to, to powiedzmy właściwego też można powiedzieć ustawienia tego zgodnie z nauką Kościoła. Dalej, zresztą sporo dyskusji i, i, i podejmowanych jest podczas tego typu spotkań, też, też pytania, które, które stawiają kapłanowi, który im towarzyszy, który właśnie z nimi jest i z nim przebywa. I myślę sobie, że moż, można tak powiedzieć, że I, i że, że to, to wspólne wędrowanie jest taką bardzo konkretną pomocą, prawda, i też i, i impulsem. Ruch Equipes Notre-Dame jest wspólnotą małżeństw połączonych sakramentem małżeńskim. Pomaga małżeństwom w pełnym przeżywaniu ich sakramentu. Pomaga im spotkać się w imię, imię Chrystusa, aby w ten sposób lepiej odpowiedzieli na Jego wezwanie przez osobisty przykład, by stali się świadkami chrześcijańskiego małżeństwa w Kościele i świecie. Małżonkowie chrześcijańscy są powołani do świętości. Dla nich nie jest to zwykłe indywidualne wezwanie, chociaż osoba zachowuje zawsze coś, co, co nie da się wytłumaczyć i co, co nie może być przekazane innym, ale jest, jest to droga, którą trzeba przebyć we dwoje. Czytamy w dokumencie Drugi oddech z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. To jest wielkie odkrycie duchowości małżeńskiej. Obydwie miłości, miłość małżeńska i miłość do, do Boga, nie wykluczają się, ale mogą się uzupełniać i pomagać małżonkom spełniać we dwoje wszystkie wymagania życia chrześcijańskiego. Equipes Notre-Dame, ruch duchowości małżeńskiej jest, jest uważany za dar Boga dla wszystkich małżeństw, które w nim uczestniczą. Życie małżeństwa chrześcijańskiego jest, jest naznaczone sakramentem, który stanowi głęboki znak wzajemnego zaangażowania współmałżonków, jak również znak łaski Boga. Miłość małżeńska odnajduje swoje źródło w miłości Bożej. I w środku więzi łączącej te dwie miłości rodzi się duchowość małżeńska. Pragnienie poznania i pełnienia woli Bożej we wszystkich codziennych okolicznościach, czyli, czyli mówimy tu o tej świętości w codzienności, szukanie obecności też Bożej. Wszystko to pomaga rozwinąć i pogłębić duchowość małżeńską. Miłość Boża odnajduje swój wyraz miłości ludzkiej. Kiedy życie codzienne jest, jest wypełnione uwagą i troską małżonków względem siebie nawzajem, wsparciem, całkowitą wiernością, zrozumieniem, wzajemnym szacunkiem, harmonią serca i ducha. Kiedy najprostsze prace są przesycone miłością, Pan jest centrum pary małżeńskiej. Duchowość jest wówczas rzeczywistością przeżywaną. Przeżywaną. I, i teraz, kiedy myślę o tym towarzyszeniu dalej, kontynuując ten nasz temat, pokazuję najpierw, czym jest ta rzeczywistość ruchu Equipes Notre-Dame. I sami sobie stawiali pytanie, to, to, to zainspirowani tu dziś przywołanym też już podczas tej sesji słowem papieża Franciszka w Amoris Laetitia o tym, żeby, żeby towarzyszyć. Możemy mówić o W tym kontekście o pewnym kluczowym słowie, to towarzyszyć. Rozważamy to w trakcie tego naszego spotkania sympozjalnego. I papież Franciszek kładł nacisk na, na potrzebę praktykowania sztuki towarzyszenia, sztuki na drogach rozwoju. I o to chodziłoby, żeby pomóc właśnie ludziom rozwijać się. I sami, prawda, członkowie Equipes Notre-Dame, analizując też te teksty, powiadają tak: jesteśmy już wtajemniczeni w tę sztukę, prawda? Jak wcześniej wspominałem, to jest czymś charakterystycznym i naturalnym i zwyczajnym, że wzajemnie sobie towarzyszą, pomagają, wspierają. Sztukę, która obejmuje rozeznawanie, przyjmowanie, słuchanie, współczucie, troskliwość, cierpliwość, wzajemność. I rozumieją to tak: jesteśmy wezwani przez Kościół do towarzyszenia, szczególnie w momentach i okresach newralgicznych, jakimi są dochodzenie i osiąganie pełnego, trwałego i wzajemnego zaangażowania pary w związek, pierwsze lata życia małżeńskiego, etapy kryzysów i trudności, złożone sytuacje wynikające z braku porozumienia, zerwania czy porzucenia. Jak praktykować tę sztukę towarzyszenia? Kiedy rozeznawali, co miałoby to znaczyć dla nich, to powiadają tak: na pewno by trzeba to podjąć w dziedzinie wychowania i przekazywania wiary. Jednym z podstawowych wyzwań stojących dziś przed rodzinami jest nie, niewątpliwe wychowanie. Pier, pierwsza sesja nam o tym przypominała, które stało się bardziej złożone i wymaga więcej uwagi z powodu obecnej sytuacji kulturowej, ogromnego wpływu wywieranego przez środki społecznego przekazu. Przekazywanie wiary, które kiedyś wydawało się oczywiste, obecnie staje się problematyczne. W tym świecie, w którym żyjemy, zdesakralizowanym, materialistycznym świecie, gdzie wszystko tak naprawdę jest kwestionowane, to ruch Equipes Notre-Dame powinien zająć, oni sami do siebie to, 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 to jakby artykułują właśnie tym problemem i wspierać rodziców w chrześcijańskim wychowaniu ich dzieci. I ekipy są powołane właśnie do współpracy, żeby poprzez odpowiednie działania duszpasterskie umożliwić rodzicom wypełnienie ich misji wychowawczej. Dobrze. Ja jeszcze tylko dla podsumowania, w jakich dziedzinach powinni sobie pomagać i wspierać. W dziedzinie przygotowania do małżeństwa i towarzyszenia właśnie mu, w dziedzinie kryzysów małżeńskich, w dziedzinie małżeństw, których członkowie zawarli nowe związki, w dziedzinie wspierania ludzi starszych, w dziedzinie refleksji duchowej i jej rozpowszechniania. I na koniec myślę, jak, jak to będą już słowo wieńczące, Ruch ten nie może być zredukowany, odpowiedzialni tego ruchu, tak, tak to, to widzą, sami odczytali też, do ścisłego przestrzegania tylko konkretnych punktów wysiłku, o którym Państwu mówiłem przed chwilą, bez poświęcania czasu na rozglądanie się dokoła, żeby zobaczyć, dla kogo mają stać się bliźnim. W istocie niektórzy nawet jeśli przestrzegają tych konkretnych punktów wysiłku, czasami tracą z oczu prawdziwe wymagania życia chrześcijańskiego, wiara i uczynki. Ksiądz Caffarel nigdy nie oddzielał powołania, jakie mają i tej misji małżonkowie w ruchu Equipes Notre-Dame. Powtarzał, że trzeba zawsze uwzględniać oba te aspekty. Uczyńmy własnymi, właśnie, można tak powiedzieć, tak, do, do siebie zwracali się i mówią tak, uczyńmy własnymi słowa wypowiadane na zakończenie każdej mszy świętej, idźcie służyć Panu. I na koniec słowa Henryka Farela, im więcej miłości w domach, tym więcej miłosierdzia w ekipach i tym więcej aktywności misyjnej. Dziękuję.
Dziękujemy księdzu profesorowi. Towarzyszenie małżonkom w drodze do świętości w ruchu Equipes Notre-Dame.